Dzień dobry. Nazywam się Jakub Siudyła i jestem specjalistą od bezpieczeństwa wodnego w Bluecare. Dzisiaj opowiem o dezynfekcji chemicznej instalacji wodnych w budynkach. Na czym ona polega i kiedy należy ją wykonać? Zapraszam. Dezynfekcja chemiczna instalacji wodnych polega na tym, że napełniamy instalację wodną wody zimnej, ciepłej lub przeciwpożarowej chemią, która ma właściwości biobójcze. Są to różne środki, które pozwalają na zabicie patogenów takich jak niektóre bakterie oraz usunięcie biofilmów, które zarastają zbiorniki oraz przewody instalacji. Dezynfekcję chemiczną wykonujemy wtedy, gdy wykryliśmy w wodzie bakterie takie jak legionella lub pseudomonas, które najczęściej rozwijają się właśnie w osadach organicznych wewnątrz instalacji w budynkach. Dezynfekcję chemiczną powinny wykonywać osoby, które mają odpowiednie kwalifikacje i doświadczenie. Wykorzystujemy bowiem przy niej środki chemiczne, które w rękach osoby, która nie ma e, odpowiedniego doświadczenia, mogą stanowić pewne niebezpieczeństwo, dlatego nie jest zalecane wykonywanie jej samodzielnie. Przede wszystkim musimy się odpowiednio przygotować. Najlepiej, jeżeli w budynku nie ma nikogo niepowołanego, a jeżeli ktoś musi w nim być, to musi być odpowiednio poinformowany. Najlepiej jest oznaczyć każdy prysznic, kran, żeby mieć pewność, że nikt nie napije się wody i nie będzie z niej korzystał. Kiedy już przygotowaliśmy się odpowiednio, specjaliści wypełniają wszystkie zbiorniki oraz przewody wodą z środkami chemicznymi. Każdy kran i prysznic powinien być sprawdzony, to znaczy przy pomocy specjalnego testu sprawdzamy, czy na pewno chemia dotarła do każdego z punktów. Następnie czekamy kilka, kilkanaście godzin, tak żeby mieć pewność, że wszystkie patogeny zostaną zlikwidowane. Po tym czasie płuczemy całą instalację, pozbywając się chemii i ponownie sprawdzamy każdy z punktów, czy przypadkiem nie pozostały w wodzie jakieś resztki środków chemicznych. Kiedy mamy pewność, że woda już jest bezpieczna, możemy korzystać z instalacji. Po całym procesie warto przebadać wodę po raz kolejny, żeby mieć pewność, czy na pewno nie występują już w nim żadne bakterie. Nauczyliśmy się podczas kilkudziesięciu, a nawet kilkuset dezynfekcji, które już wykonaliśmy, że większość instalacji, w których wykrywane były bakterie, są bardzo zanieczyszczone. Kiedy już wypłukujemy instalację po e, wykonaniu dezynfekcji, chcemy pozbyć się środków chemicznych, widzimy, jak ogromne ilości zanieczyszczeń są usuwane wraz z wodą. Woda ma kolor brązowy, a czasami nawet taką błotnistą konsystencję. To uświadamia nam, jak dużo zanieczyszczeń było wcześniej w instalacji i dlaczego wykrywane były w wodzie bakterie.
Do dezynfekcji chemicznej można wykorzystać różne środki chemiczne. Najczęściej spotyka się chlor wolny, dwutlenek chloru, podchloryn sodu czy nadtlenek wodoru. My najczęściej wykorzystujemy właśnie nadtlenek wodoru, ponieważ jest bardzo skuteczny oraz dobry dla środowiska. Kiedy należy wykonać dezynfekcję instalacji wodnej? Według rozporządzenia ministra zdrowia w sprawie jakości wody przeznaczonej do spożycia, wtedy gdy stężenie bakterii wykrytych w wodzie, bakterii legionella, jest wyższe niż tysiąc jednostek na sto mililitrów. Warto również zrobić to wtedy, gdy w wodzie wykryto inne niebezpieczne bakterie, na przykład pseudomonas. Największe zalety dezynfekcji chemicznej instalacji wodnych to skuteczność oraz czas wykonania takiej usługi, ponieważ jeżeli wykorzystujemy dezynfekcję chemiczną, to mamy gwarancję, że już następnego dnia, zaraz po wykonaniu dezynfekcji, instalacja jest czysta, a woda jest zdatna do spożycia. Wadą jest natomiast to, że wymagane jest zamknięcie praktycznie z użytku całego budynku, to znaczy nie można korzystać z wody przez czas wykonywania tego procesu. Koszt wykonania dezynfekcji chemicznej zależy przede wszystkim od rozmiaru budynku. Dla niewielkiego może to być dwa trzy tysiące złotych, a dla większego, na przykład szpitala z bardzo rozległą instalacją wodną, może to być koszt kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych. Dezynfekcja chemiczna nie jest jedyną metodą, którą możemy zastosować, jeżeli w wodzie wykryto bakterie. Alternatywną metodą jest na przykład dezynfekcja termiczna, inaczej przegrzew instalacji. Polega ona na podniesieniu temperatury wody do około siedemdziesięciu stopni Celsjusza. W tej temperaturze bakterie takie jak legionella giną. Wadą tego rozwiązania jest natomiast to, że nie usuwamy wszystkich osadów organicznych, które mogą znajdować się wewnątrz przewodów. Jeszcze inną metodą jest wykorzystanie urządzeń takich jak generatory jonów srebra i miedzi. Montuje się je na początku układu wodociągowego w budynku i pracują one w trybie ciągłym. Zaletą takiej metody jest to, że nie musimy wyłączać budynku z użytku, a w ciągu kilku tygodni wszystkie zanieczyszczenia i bakterie są usunięte.
Jeżeli zdecydujesz się na wykonanie dezynfekcji chemicznej, zachęcam Cię do skorzystania z pomocy Bluecare. Wykonaliśmy kilkaset dezynfekcji w budynkach w całej Polsce, a doświadczenie, które zebraliśmy w ten sposób, pozwala nam na wykonanie tej usługi w sposób skuteczny i bezpieczny. To już wszystko na dziś. Jeżeli szukasz więcej informacji na temat innych metod, które można wykorzystać w celu usunięcia bakterii z wody, zapraszam na naszą stronę internetową, gdzie znajduje się wiele ciekawych artykułów na ten temat. Do zobaczenia.